Hej, poczekajcie, poprawię sobie kamerę i możemy zacząć. Okej, możemy już zacząć. Chciałabym Wam pokazać moje nowe dodatki do LPS-ów. No, one nie są kupione. Sama je robiłam, znaczy sama niedokładnie, bo z drukarką. Tu tam stoi, a tutaj tak białe. Ale nie będę pokazywała, ale mam takie, te dodatki są w takim pojemniczku po takich jakby pomidorkach z McDonaldu. O, zapomniałam słowa. I będzie do tego jeszcze do demonstracji jednej rzeczy będzie potrzebne. To już miałam, więc to nie jest dodatek, ale wzięłam to, żeby zademonstrować coś. Na razie położymy to tam. A, nie. Więc tak. Otwórzmy. Sorki za kaszę, ale o, taki dywan mięciutki, taki widać troszeczkę jakby mięciutki, ale on jest z papieru. Taki mięciutki dywanik. Czekajcie, tak, żeby jest pogięty. O, mniej więcej nie jest pogięty. I taki bardzo prościutki. Bardzo Was przepraszam za kaszę, nie wiem, co się stało. Ała. I sobie. Teraz będzie 5 rzeczy. Już idę po nie. To są takie gumy Orbit. Truskawkowe. Taki o. Gumi Orbit. Kolejne rzeczy są trzy. B, nie te, nie te, nie to. O, dobrze. To są Lay'sy Classic. Kolejna rzecz, przepraszam, kolejna rzecz jest jedna. To są płatki Nesquik.
I trzy były cztery. A, tu są. Dobrze. Są cztery. Przepraszam, jest to taki obiad, bo za telefon, przepraszam. To jest taki obiad. Tu nie widać dobrze, ale obiad, są frytki, mięsko jakieś takie pokrojone, ketchup, ogórki, jakaś surówka. Ja właśnie do tego jest potrzebna miseczka, że na przykład mama na przykład pet shopowa ugotowała i ma tu pet shop. No, to będzie w talerzyku oczywiście. Są pierwsze lepsze. Czekajcie.